I konie ruszyły. Dobrze złapał start Noble Eagle i on będzie najeżdżał na pierwszy płot na pierwszej pozycji. Na drugim miejscu Szafirka, na trzecim Jarzębina, dalej jest Artysta i na ostatnim miejscu Błękitna Laguna. Za chwilę pierwszy płot. Noble Eagle, Szafirka. Oj, tutaj zachwiał się jeździec na Artyście, a to Joanna Balcerska. Pozostałe konie prowadzi z przewagą Noble Eagle. Noble Eagle, drugi płot, tak jest, ładnie pokonał. Tutaj nieźle również Artysta oraz Szafirka i pozostałe konie. Tam jest wyrównana stawka. Noble Eagle ucieka. Za chwilę najazd na trzeci płot. Noble Eagle, płot przed trybuną. Na drugim miejscu już jest Artysta. Zatem Noble Eagle, Artysta i Szafirka. O, z tyłu tam troszeczkę gorzej skoczyła Jarzębina i ostatnia ciągle jest Błękitna Laguna. Najazd na płot na zakręcie. Zdecydowanie Noble Eagle, pilnuje go Artysta, na trzecim miejscu Szafirka. Ładnie skoczył Noble Eagle, dobrze Artysta i dobrze Szafirka. Na przeciwległej prostej będą pokonywały konie kolejny płot. Troszeczkę zmniejszyła się przewaga tutaj Noble Eagle. Artysta go goni, jest blisko i Szafirka też również na trzecim miejscu dość blisko. Kolejny płot, pięknie skacze Noble Eagle, dobrze również Artysta, nie najgorzej Szafirka. Noble Eagle przyspiesza, na drugim miejscu Artysta, tutaj się nic nie zmienia i na trzecim Szafirka. Tak jest. Troszkę bliżej podeszła Jarzębina i również blisko jest Błękitna Laguna. Tam się zaczyna stawka tasować na tych kolejnych miejscach. No i w tej chwili Błękitna Laguna doszła do łba tutaj Noble Eagle. Noble Eagle, Błękitna Laguna, dalej jest Szafirka, Artysta i Jarzębina. Prowadzi Błękitna Laguna. Błękitna Laguna, oj tutaj troszkę poszła w pole, ale ciągle na pierwszej pozycji. Zyskał na tym płocie Noble Eagle, a Szafirka troszeczkę tam, e, przepraszam, a Błękitna Laguna troszeczkę wyłamała.
Ale ciągle utrzymuje się w czołówce. Błękitna Laguna, Noble Eagle, tam ruszył się również Artysta. Noble Eagle pokonał kolejny płot jako pierwszy. Artysta zbliżył się teraz z kolei do niego. No i proszę Państwa, za chwilę najazd na kolejny płot. Dobrze Błękitna Laguna tam poprawiła. Tak jest. Noble Eagle, Błękitna Laguna. Te dwa konie mają przewagę na trzecim miejscu Artysta. Przed wyjściem na prostą Noble Eagle przed Błękitną Laguną. I dalej konie tam mocno są posyłane na kolejnych miejscach. Noble Eagle, Noble Eagle z przewagą. Druga Błękitna Laguna, trzeci będzie Artysta, czwarta Szafirka.